Hej, witajcie w Eurece. Postapokaliptyczne wizje znane są doskonale wszystkim fanom popkultury. Cykl filmów Mad Max oraz kultowa seria gier Fallout to jedynie dwa tytuły z ogromnej rzeszy dzieł dających nam wgląd w losy ludzkości po zagładzie nuklearnej. Czy jednak znana z filmów, gier i książek wizja takiego świata mogłaby się urzeczywistnić? A jeżeli tak, to jak naprawdę wyglądałaby Ziemia, kiedy już opadnie nuklearny pył? Nazywam się Marek Kamiński i w dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, jak naprawdę wyglądałby świat po zagładzie nuklearnej. Obrazy znane z filmów przyzwyczaiły nas do widoku spalonej, pokrytej pustkowiem ziemi, na której nic nie rośnie, lub też krajobrazu globalnej zimy. I o ile takie następstwa nuklearnego konfliktu mogą faktycznie się pojawić, paradoksalnie nie powinny być one naszą największą obawą. Dlaczego? Pomimo swojej zabójczej siły zdolnej zniszczyć całe miasto, ładunki nuklearne niosą ze sobą coś o wiele groźniejszego niż fala uderzeniowa. Mam tu na myśli promieniotwórczy opad. Powstały w wyniku detonacji radioaktywny pył i dym niesiony wiatrem jest w stanie przemieszczać się na bardzo duże odległości, stanowiąc zagrożenie dla wszystkich żywych organizmów. To właśnie uchronienie się przed konsekwencjami radioaktywnego opadu stanowi główny powód istnienia schronów przeciwatomowych, które wbrew pozorom nie mają chronić przed skutkami detonacji, a właśnie przed skażeniem radioaktywnym. Niestety, osiągnięcie stanu względnego bezpieczeństwa wymagałoby od przebywających na obszarze ataku pozostawania w schronie przez co najmniej kilka tygodni, podczas których musieli być oni zaopatrzeni w dostęp do nieskażonego pożywienia, jak również powietrza nie niosącego ze sobą cząstek radioaktywnych. Innym, mniej oczywistym następstwem wojny nuklearnej byłoby niosące bardzo poważne skutki zniszczenie infrastruktury. Zrzucenie bomby na miasto z funkcjonującymi szpitalami, siłami porządkowymi oraz systemem dystrybucji pożywienia, leków i środków sanitarnych uniemożliwiłoby efektywne niesienie pomocy wszystkim tym, którzy ucierpieli w wyniku samej eksplozji. Dodatkowo, jeżeli obrany na cel kraj stanowiłby liczącą się na świecie ekonomię, konsekwencje załamania gospodarczego odczułyby wszystkie państwa utrzymujące z nim relacje ekonomiczne. Z pewnością wielu z Was słyszało o tak zwanych impulsach elektromagnetycznych, mogących dezaktywować wszystkie urządzenia elektroniczne. Tego typu impulsy towarzyszą również i eksplozjom nuklearnym. W rezultacie detonacja bomby atomowej jest w stanie zaburzyć funkcjonowanie systemów komunikacji, jak również uniemożliwić nam korzystanie z urządzeń elektronicznych podczas niesienia pomocy ofiarom ataku. Ponieważ w obecnych czasach trudno wyobrazić sobie istnienie czegokolwiek bez udziału elektroniki, wojna jądrowa ma szansę efektywnie przenieść nas o całe sto lat wstecz. Na koniec pozostała jeszcze jedna warta omówienia kwestia. Czy wojna nuklearna musi wiązać się z wystąpieniem tak zwanej nuklearnej zimy?
Chwila wyjaśnienia dla tych, którym zjawisko jest obce. Nuklearna zima stanowi hipotetyczne zjawisko, według którego intensywne eksplozje atomowe powodują przedostanie się do atmosfery ogromnej ilości pyłu, który blokując promienie słoneczne przyczynia się do zmiany klimatu planety oraz uniemożliwia wegetację roślin. Wizja tego typu globalnego kataklizmu wydaje się niezwykle interesującą bazą dla wielu dzieł science fiction, jak choćby powieści Metro dwa tysiące trzydzieści trzy czy też filmu Snowpiercer. W rzeczywistości naukowcy nie są zgodni co do tego, czy nawet liczne eksplozje nuklearne byłyby w stanie wywołać podobne zjawisko z uwagi na ogromny rozmiar naszej planety. Wydaje się, że o wiele większym zagrożeniem w przypadku globalnego konfliktu byłoby skażenie, jak również unicestwienie sieci powiązań ekonomicznych, której upadek przyczyniłby się do upadku całej cywilizacji. W kultowym filmie z roku osiemdziesiątego trzeciego Gry wojenne nuklearny konflikt został ukazany jako starcie między człowiekiem i maszyną na ekranie komputera. Jeżeli właśnie taki typ starć Was interesuje, chciałbym serdecznie zaprosić Was na piątą edycję Pixel Heaven, która będzie miała miejsce w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego maja w Warszawie. Gracze wszelkiego sortu z pewnością znajdą tu coś dla siebie. Po więcej informacji koniecznie odwiedźcie stronę pixel heaven fest kropka com. Ja się już z Wami żegnam, dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!